Drugi list świętego Pawła do Koryntian, rozdział siódmy, od wiersza dziewiątego. Cieszę się nie dlatego, że byliście zasmuceni, ale że byliście zasmuceni ku upamiętaniu. Zasmuceni bowiem byliście po Bożemu, także w niczym nie ponieśliście szkody z naszej strony. Albowiem smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu i nikt go nie żałuje. Smutek zaś światowy sprawia śmierć. Patrzcie, co ten wasz smutek według Boga sprawił. Jaką gorliwość, jakie uniewinnianie się, jakie oburzenie, jaką obawę, jaką tęsknotę, jaki zapał, jaką karę. Pod każdym względem okazaliście się czystymi w tej sprawie. Apostoł Paweł, pisząc do Koryntian, bardzo tak osobiście, zwracając się do wierzących, porusza sprawę smutku i, i radości i porusza sprawę właśnie tego, co wywołuje taki Boży smutek. Nie będziemy dzisiaj mówić na temat Bożego i światowego smutku, bo to są dwa różne uczucia. Jednakże chcę, abyśmy dzisiaj powiedzieli sobie krótko, że ten Boży smutek, który doprowadza człowieka do upamiętania. Jeżeli człowiek nie smuci się z powodu swoich grzechów, z powodu swojego grzesznego życia i nie chce się nawrócić, no to też się nie nawróci, bo nie smuci się, nie widzi potrzeby, żeby wyjść z tego smutku. Smutek jest taką fazą w naszym życiu. Smutek też nie może cały czas trwać, to jest jakaś faza. Jest taką inspiracją, żeby szukać pocieszenia, żeby wyjść z tego smutku. I no właśnie, tutaj apostoł Paweł mówi, że ten smutek, ten Boży smutek, który kieruje nas do upamiętania, do nowego życia, do nowego myślenia, sprawia w nas między innymi oburzenie. No właśnie, jest to reakcja człowieka, która absolutnie nie ma nic wspólnego z jakąś ospałością, z jakąś obojętnością, z jakimś lekceważeniem czegoś czy kogoś. Nie, oburzenie jest to pełna emocji reakcja człowieka na daną rzecz, na przede wszystkim tutaj, kiedy mówimy o upamiętaniu, o zwróceniu się do Boga w swoim brudnym, grzesznym stanie, mówimy o takim osobistym oburzeniu. I ten właśnie Boży smutek, który wywołuje oburzenie w nas, to co kiedyś nas nie oburzało, to co było dla nas gdzieś jakąś normą, na co przymykaliśmy oczy, gdzieś jakoś usprawiedliwialiśmy, gdzieś chcieliśmy zamydlić pewne jakieś argumenty.
To nas nie oburzało kiedyś, to co kiedyś nas nie oburzało, dzisiaj nas oburza, bo mamy inne spojrzenie, mamy inny punkt widzenia. Patrzymy już teraz z pozycji dzieci Bożych, z pozycji Bożej sprawiedliwości, Bożej łaski, czystości, świętości. Oburzają nas pewne rzeczy, które miały miejsce w naszym życiu. Dlatego tutaj apostoł Paweł mówi, zwróćcie uwagę, sama korzyść, takie oburzenie jest jak najbardziej taką pozytywną, właściwą, pożądaną reakcją w życiu człowieka, który widzi pewne rzeczy, który analizuje pewne rzeczy z przeszłości, z własnego życia i odczuwa oburzenie. No jak tak można było postępować, żyć, myśleć, mówić i tak dalej, i tak dalej. A więc oburzenie tutaj też w tym tekście występuje z takimi również aspektami jak tęsknota, gorliwość, uniewinnianie się. Oczywiście nasza niewinność, nasza czystość, sprawiedliwość nie jest z naszych zasług, ale przez Bożą łaskę, przez ofiarę Pana Jezusa Chrystusa, przez Jego krew na Golgocie, którą przelał, przez Jego zmartwychwstanie. Uniewinniamy się. Nie z własnych zasług, ale z Bożej łaski. No właśnie, to oburzenie jest takim uczuciem, jest taką emocją w nas, która powinna nam towarzyszyć. Jeżeli nie oburzamy się na to, co, co było w naszym życiu, co miało miejsce, no to możemy zadać sobie pytanie, czy w ogóle Boży smutek się pojawił w nas, czy doszło do upamiętania, czy żałujemy to, co było w przeszłości. To Boże oburzenie w nas, ta właściwa reakcja wywołuje również tęsknotę za czymś pięknym, za czymś nowym, świętym, za pokojem, za radością. To oburzenie również występuje tutaj razem z zapałem, z gorliwością, a nawet z karą, czyli z taką dyscypliną, z karnością w życiu, w karności, w dyscyplinie. Czyli pod każdym względem to osobiste oburzenie, jaki każdy człowiek powinien odczuwać w swoim sercu, jest taką drogą, jest takimi drzwiami do nowego postrzegania rzeczywistości swojej. Do tego, żeby mieć też i w sercu i wdzięczność, i gorliwość, i, i z drugiej strony też tęsknotę, bo ciągle dążymy, ciągle pragniemy więcej i więcej Boga w nas. Ale bez tego oburzenia, bez tego Bożego smutku, to w zasadzie nie posunęlibyśmy się dalej. A więc widzimy, że potrzebujemy takiej reakcji, potrzebujemy takiej determinacji, takiej gorliwości, takiego zapału, takiego konkretnego nazwania rzeczy po imieniu. Potrzebujemy zauważyć ten kontrast, jak było kiedyś. Dzisiaj mamy inne wartości, dlatego to, co było kiedyś, oburza nas. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Dzisiaj żyjemy według nowych wartości. Dzisiaj żyjemy dla Boga, dla Chrystusa i to jest prawdziwy sens naszego życia.
A więc, gdy Paweł pisał ten list do wierzących w Koryncie, gdy dzisiaj te słowa są skierowane do nas, miejmy też, gdy potrzeba, takie uczucie osobistego oburzenia. Nie patrzmy w pierwszej linii na innych, ale popatrzmy na samego siebie. Bo też może być tak, że w naszym już chrześcijańskim życiu gdzieś przytłaczamy nasze sumienie, czy gdzieś nasze sumienie staje się takie mało wrażliwe, że i dzisiaj mogą nas pewne rzeczy nie oburzać, które powinny nas oburzać. A więc jeżeli jesteśmy dziećmi Bożymi, chrześcijanami, nowym stworzeniem w Jezusie Chrystusie, nowe życie rozpoczęliśmy, to też dzisiaj zbadajmy, czy wszystko, co powinno wzbudzić w nas jakieś oburzenie, jakiś sprzeciw, jakąś taką reakcję, tak nie może być, czy faktycznie takie oburzenie ma miejsce w naszym myśleniu, w naszych sercach. Niech to będzie też naszą modlitwą, aby Bóg uwrażliwił nasze serca, byśmy, gdy trzeba, tak właściwie, z takim zdrowym, Bożym oburzeniem, nawet może z gniewem Bożym, zareagowali, patrząc na samych siebie. Ojcze, dziękujemy Ci za to, że stworzyłeś nas jako istoty emocjonalne. I Panie, chcemy, by te nasze reakcje były takie właśnie naturalne, według Twojego ducha. Chcemy reagować na to, co się dzieje w naszym życiu. Chcemy reagować na nasze zachowanie, na nasze myśli, na nasze decyzje, na nasze postępowanie, gdy trzeba, z oburzeniem. Ku temu, aby przyjść do Ciebie, aby przeżywać uświęcenie, upamiętanie, odnowienie w Duchu Świętym. Amen.